Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, Destiny dwa nadal w sklepie, Lethal Company to samo, skiny Ariany Grande nadal w sklepie, Gwiezdne Wojny to samo, powrócił pakiet podwójny agent i zestaw kilofów mroku, zestaw cyberinfiltracja nadal w sklepie i mamy nowy zestaw podniebnego szybowca za dwa tysiące trzysta, jeśli mamy chaos, podwójny prowokator za osiemset i ta lotnia powróciła po prawie tysiącu dniach, także bardzo rzadki powrót. Płynny latacz za osiemset, chaos za pięćset, rogaty szturmowiec za osiemset i ta lotnia powróciła po ponad sześciuset dniach, więc rzadki powrót. Rozpraszacz za osiemset i boski smok za tysiąc dwieście. Alias i afera to samo, wrapowe skiny nadal w sklepie, dowódczyni drużyny Panda za dwa tysiące, Kilwater za tysiąc dwieście, surferka za tysiąc dwieście, noże do filetowania za pięćset, baletletyka za pięćset, nefrytowa ścigaczka za tysiąc dwieście, wieczna wędrowniczka za tysiąc dwieście, specjalista pierwszego uderzenia za tysiąc dwieście, nawigator do wynajęcia za osiemset, tygrysie pazury za osiemset, bombastycznie za pięćset, Behemoth nadal w sklepie, Endo to samo, Wilkołak nadal w sklepie, Dopalacz Kometa to samo, Dopalacz Magiczna Rakieta nadal w sklepie, Koła Blender to samo, Billie Eilish nadal w sklepie, Itemy Billie Eilish to samo, Bębniszka nadal w sklepie, Robacza Symfonia to samo, Rosiczka nadal w sklepie, Obrotowe Tupnięcie to samo, Ścieżki jamowe nadal w sklepie, Zestawy LEGO to samo. Nie ma już dzisiaj skinów z Nike'a. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub zonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.